A gdyby zamiast przyrostu był ubytek tego, no to w ogóle skończyłby się cały system, bo wskutek ubytku przestałby być on zdolny do czegokolwiek. Czyli wobec tego musi być przyrost. To nie znaczy, że ktoś sprawdził to, czy tak na pewno jest. To można twierdzić bez sprawdzania, dlatego że wszędzie, gdzie byłoby inaczej, to znaczy, gdzie nie ma przyrostu w ogóle albo przyrost był ujemny, to takie twory przestałyby istnieć, dlatego że nie wytrzymałyby walki o byt, o której mówi teoria ewolucji Darwina, dlatego że tylko ten, kto pamięta coś z przeszłości, może się tym kierować przy następnym postępowaniu, czyli ten, to wymaganie przyrostu przewodności jest wymaganiem istotnym ze sterowniczego punktu widzenia. To nie znaczy, że w każdej substancji to zachodzi, ale z tego wynika, że w substancji korelacyjnej, to znaczy tej, w której jest zbudowany korelator, czyli tej, w której są pomieszczane te elementy, ten musi mieć taką właściwość, że przewodność przyrasta po każdym przepływie energii korelacyjnej, jeżeli to ma być system, który potrafi się sterować nie tylko wobec bodźców, które nadchodzą, ale również wobec takich, które były i zostawiły po sobie ślad. I wobec tego ten przyrost przewodności na jednostkę energii, która przepływa, to jest właśnie rejestracja, jest zdolność środowiska korelacyjnego do rejestrowania śladów bodźca, czy do rejestrowania informacji, czyli do tworzenia rejestratów. To jest warunek przecież, bo tylko wtedy powstaną potem te drogi o przewodności ponadprogowej. Wtedy dopiero wszystko się zaczyna dziać, to znaczy, że bodźce prowadzą do jakiejś określonej reakcji. Otóż to jest oczywiście na język taki funkcjonalny, potoczny, przetłumaczony, to jest zdolność zapamiętywania, tworzenia właśnie tych rejestratów. Czyli krótko mówiąc, gdybyśmy tu mieli, tu jest poziom przewodności yy, równy zero, czyli jako podstawa przewodność początkowa G zero, to na razie jest to przewodność jakaś taka, ale pod wpływem bodźca to ona się musi, się musi znaleźć tu powyżej, o tu, żeby była ta nadwyżka nad tą przewodnością yy, progową. Czy to się stanie za jednym bodźcem, czy za trzema, to zależy oczywiście od siły bodźców, ale dopiero to zacznie funkcjonować jako rejestrator, gdy nastąpi ta nadwyżka. Dopóki jest pod progiem, to się nic nie dzieje, pomimo że zmiany zaszły. I wreszcie trzeci parametr dotyczy tego rozmieszczenia tych, tych elementów. I to jest preferencja, czyli zdolność Wyróżniania. Wyróżniania pewnych bodźców, a nie innych. Otóż yy, rzecz polega na tym, że <clears throat> jak wiadomo z fizyki szkolnej, yy, przewodność, przypominam, to jest odwrotność oporu, że przewodność jest zależna przecież również od drogi przepływu. Im dłuższy jest drut, tym jest większy jego opór, czyli mniejsza przewodność dla przepływu energii elektrycznej. I to się odnosi do rur dla przepływu e, cieczy i do wszystkiego, e, co tylko, dla każdego rodzaju energii. Otóż im y, mniejsza jest ta odległość od elementu do elementu, to tym przewodność od razu początkowa jest większa. Więc na przykład, <clears throat> jeżeli w tym korelatorze, który się tak, o tu mamy te punkty, ale jest jakieś takie miejsce, gdzie te punkty się skupiły, to oczywiście odległość od punktu do punktu tutaj jest znacznie mniejsza, na przykład są dotąd. I wobec tego tu y, przewodność początkowa jest prawie bliska, początkowa jest prawie bliska tej, y, tej, tej progowej i wobec tego wystarczy jeden bodziec, nawet słaby, żeby to od razu zostało przekroczone i znalazło się nad progiem i już funkcjonuje. Otóż <clears throat> ta preferencja i ta zdolność wyróżnienia polega na tym, że jeżeli tutaj pole bodźcowe wpływa złożone z rozmaitych bodźców, to przede wszystkim w tym miejscu powstaną rejestraty, dlatego że tutaj one są tak blisko tego progowego poziomu wskutek wielkiego zagęszczenia, że tam to wszystko od razu powstanie mnóstwo rejestratów, podczas gdy w pozostałych miejscach to trzeba by dużo razy powtarzać jakiś bodźce, żeby wreszcie powstał tam jakiś rejestrat. Czyli w ten sposób fizycznie korelator wyróżnia pewną kategorię bodźców. Jaką kategorię? To zależy od tego, w którym miejscu to zgęszczenie jest. I to sprawia, że jedni ludzie mają talent do muzyki, powtarzają melodię, którą raz tylko usłyszeli z łatwością, a inni uczą się, uczą się dużo razy i w końcu fałszują, prawda? Ale jeden jest zdolny do muzyki, a inny do gry w szachy, a jeszcze inny jest zdolny do matematyki, prawda? To zależy oczywiście, jakie elementy są w tym miejscu zagęszczone i sprawiają, że ta sytuacja podprogowa jest tak bliska pod tym progiem, żeby <coughs> co może tam sprawić. Oczywiście, że gdyby używać języka potocznego całkiem, to można by powiedzieć, że ta zdolność kojarzenia to jest inteligencja, zdolność zapamiętywania to jest pojętność, a zdolność wyróżnienia to jest talent.
Yy, przyznam się, że wypisuję takie terminy jak tu z lękiem, dlatego że to są terminy powszechnie znane i wobec tego każdy uzdolnień szachowych. Więc na ten temat napisano już sporo książek na świecie. Sam się kiedyś tym interesowałem, zanim jeszcze należycie pogłębiłem sobie cybernetykę i naprawdę nie miałem odpowiedzi na to, czym się wyróżniają, przynajmniej jak scharakteryzować te zdolności do szachów. Na tym kursie już byłem jednak mocniejszy i potrafiłem na to pytanie odpowiedzieć. Otóż rzecz w tym, że szachista inteligentny, bo jasne jest, że z tych trzech parametrów to każdy może być jeden z nich wysoce uwydatniony, a dwa pozostałe słabe. Może mieć dwa mocne, jeden słaby. Zresztą i wreszcie ktoś może mieć wszystkie trzy mocne, wtedy powiem, to jest geniusz. No bo jak człowiek ma wszystkie trzy parametry intelektu, bo całość nazywam intelektu, stąd ta różnica w pojmowaniu inteligencji między mną a jednym z panów, który dzisiaj o tym mówił, że mnie jest, to jest na pewno całość, to jest intelekt. Inteligencja stanowi jeden z parametrów. Gdybym nazwał całość inteligencją, to, to gdzie by mi się podział intelekt i jakbym nazwał to, co teraz nazywam inteligencją. Więc proszę mnie nie winić za to, że to są różnice, ale już na to nie ma rady. Pojęć jest więcej na świecie niż słów i wobec tego słowa są rozkradane między rozmaite y, nauki, cóż na to poradzić. Otóż szachista inteligentny to jest szachista, który sobie powiada, co ja się mam bać, jak mam bać, jak znajdę się w trudnej sytuacji, to przecież wymyślę coś, no nie sposób, żeby nie... Jak się myśli, myśli się bystro, bierze się wszystko pod uwagę, to się wymyśli najlepsze wyjście, prawda? A jak myśli najlepsze wyjście, prawda? A jak takiego wyjścia już nie ma, no jeszcze lepiej, jeżeli się nawet przy najlepszym przegrywa, no to już trudno, nec Herkules. Ale przecież coś znajdę, co na pewno będzie dobre. To jest pewne złudzenie, dlatego że to nie tylko od tego zależy wynik gry. Ale szachista, u którego jest wysoka pojętność, to jest szachista, który się mówi szachista z książeczką. To znaczy jest taka książeczka tak zwanych debiutów, czyli początków partii, gdzie wiadomo, że jak tamte zagrają dwa i cztery, to dobre odpowiedzi są albo to, albo to, albo to. Natomiast tam inne to są zupełnie kiepskie i tamtych nie należy grać. Ale teraz jak się wybierze jedną z tych trzech, to co odpowiedzą na to czarne? Ano znowu mają możliwość. I tak ta książeczka y, przedstawia początki różnych możliwych, ale dobrych gier do ósmego posunięcia, dwunastego, trzynastego, czasem nawet dwudziestego, zależy w jakim z tych debiutów. Więc yy, szachiści pojętni to są ci od książeczki, to znaczy oni się nauczą na pamięć, a ponieważ mają dobrą pamięć, to zdolność zapamiętywania, to oni z tej książeczki to z pamięci czytają jak z nut. I ci, yy, czasem w dyskusjach to się mówi tak, no nie, przecież Botwinnik w trzynastym yy, yy, ruchu przeciwko tam Talowi zagrał tak, a tak, prawda? Ja nie wiem, co zagrał w trzecim ruchu, oni wiedzą, co zagrał w trzynastym. Więc to jest właśnie skutek dobrej pamięci. Potem się robią w partii komplikacje, których żadna książeczka nie ujmuje, ale na końcu, czyli w tak zwanej końcówce, gdzie zostało niewiele figur i pionków na szachownicy, to znowu dochodzi do głosu książeczka, która mówi tak.